Cześć, witajcie, tym razem filmik na I S szóstym. Mapka, jak widzimy, Ruinberg w płomieniach. Jak dla mnie jedna z ładniejszych mapek, na pewno jedna z najciekawszych w tej grze. No i miastowa, miastowe mapki, wiadomo, wszyscy lubią. Losowanie wygląda następująco, czyli według X V M jest duża szansa na wygraną, ale tak jak mówię, zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Jak widzimy, ósme tiery, czyli wylosowało bardzo, bardzo fajnie. No i tu przewiniemy troszeczkę, bo tu się oczywiście na samym początku całkowicie nic nie dzieje, tylko jest dojazd na pozycję. No i sobie jedziemy, wiadomo, i czołg is szósty, czołg premium ósmego tieru. Niejednokrotnie bardzo, bardzo przyjemny, ale czasami również potrafi e, trochę krwi napsuć, zwłaszcza powodem tego tutaj jest jego niezbyt fajna penetracja. Jak wiemy, e, sto siedemdziesiąt pięć penetracji to jest, kurczę, jak kot napłakał, tyle ma e, K W jeden S na szóstym tierze, a tu mamy, jak mówiłem, ósemkę. No ale również tutaj e, pancerz sporo potrafi. Ale zaczynamy tutaj na samym początku tej bitwy, kurczę, mnie tutaj strasznie drażniły te dwa czołgi, które były za mną. Jak widzimy, ja, ja tu byłem pierwszy. A ci z tyłu cały czas, kurczę, gdzieś mnie blokowali, gdzieś mnie, kurczę, szturchali, popychali, no ale no trudno, cóż, to jest randomek, każdy chce fraga, na drugiego się nie patrzy, no przykre, ale prawdziwe, tak? No i tak jak mówię, no penetracja, kurczę, na I S A trzy czasami nie wystarcza, który jest przodem ustawiony. No ale to są uroku, uroki czołgu premium, wiadomo, że czołg premium musi być słabszy od czołgu normalnego, znaczy czemu musi, nie wiem, no ale tak sobie ustalili. W sumie wiem dlaczego, no kurczę, byłoby to dla wszystkich głupie i w ogóle niesprawiedliwe, gdyby ktoś sobie mógł za, za pieniądze kupić czołg lepszy. I po prostu nakurwiać czołgiem lepszym. No ale dobra, to jest nieistotne. Widzimy, jest cztery trzy na chwilę obecną, tutaj jeszcze za dużo się nie dzieje, ale zaraz się zacznie dziać. To już mogę troszeczkę fakty uprzedzić. No i tak, tu już koniec, kurczę, kamperiady. I lecimy po prostu z koksem, jak to mówią. Tutaj wiedziałem, że ten Churchill się za, za tym kościółkiem się, kurczę, e, zabunkrował, no więc co, no po niego, wiadomo, że on mi nic nie zrobi.
Gotów do strzału.
No, z biodra ja mu też za dużo nie zrobiłem. W zasadzie nic mu nie zrobiłem. Zobaczcie, jak stanął, kurczę. <laughs> No, tutaj w gąskę, ale on z heków. No ale no, takimi rzeczami się nie przejmujemy. Znowu hajek, no ale zobaczcie, kurczę, po, po sześćdziesiąt, po czterdzieści zabiera, to w ogóle jak dla mnie zero, zero yy, przejmowania się takimi strzałami. No i co? No i mamy artylerię, która dla mnie fartownie, dla niej niefartownie strzeliła przede mną. No i pyk, drugi frag.
Ogólnie bitwa z gatunku bardzo szybkich. Tutaj jeszcze jak Panter mnie, kurczę, w bok nie przebił, tak jak mówiłem, no. Eee, I szósty magiczny czołg odnośnie pancerza. No widzicie, kurczę, tam gościu sobie płonie. Już dwa tysiące trzysta sześćdziesiąt damage'a, a minęły raptem dwie minuty bitwy, takiej realnej dwie minuty, no bo oczywiście dojazd i tak dalej. No tutaj arta i czwarty frag dokończony. Zobaczcie, czternaście sześć. Trze-, trzecia minuta bitwy. E, goście poskładani. Kolejnym minusem oczywiście tego czołgu, co jest? Jego prędkość, więc tam na tego protka to już nawet, kurczę, nie miałbym szans dojechać. Tu jeszcze myślałem, że gdzieś go, kurczę, za tego budynku będę widział. No niestety tak nie było. Ale jeżeli chodzi o mnie, dla mnie bitwa naprawdę fajna, takie bitwy są, kurczę, super. Raz, rachu ciachu i do piachu przeciwnika, a tutaj dla nas pie-, kasiorka. No i koniec bitwy. Trwała cała trzy minuty pięćdziesiąt dziewięć sekund, więc bardzo szybko. Tutaj tabele końcowe, zobaczcie, ile pieniążków, ile, yy, tego wszystkiego się nazbierało. Myślę, że całkiem ciekawa bitwa, yy, i warta oglądnięcia. A tymczasem ja Wam bardzo dziękuję za oglądnięcie. Zapraszam do kolejnych filmików. Trzymajcie się, pozdrawiam, cześć.